Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam moje typy na UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia. I w zasadzie dla UEFA Euro dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bo odbędzie się ono w przyszłym roku. Yy, no i mam nadzieję, że taki typu film Wam się spodoba, bo nie było jeszcze takiego filmu. No i jeżeli chcecie, żeby nagrywał więcej takich typów, chociażby typy na najlepsze ligi w Europie i na całym świecie, no to mm, dajcie łapę w górę, zasubskrybujcie, zasubskrybujcie kanał, to bardzo motywuje, bo no wiecie, wiecie jak to motywuje. Wtedy sobie myślę, o, tyle łapek w górę, tyle nowych subskrypcji, że warto nagrywać tego więcej. Dobra, biorę się do roboty, dzisiaj nagram yy, trzy filmy albo dwa filmy, więc no. No i jeszcze wam powiem, że z góry przepraszam, że mam taki głos, bo mówię przez nos, dlatego że przeziębiłem się trochę, no i dlatego tak to jest. A ja już nie przedłużam po prostu, no i zapraszam was do typ, na moje typy na Euro dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dobrze, moi drodzy, a więc przenosimy się na aplikację, która umożliwia typowanie, mm, typowanie Euro dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jak widzicie, są tu też playoffy, czyli drużyny, które wyszły nie z... Właściwie to jest tak, dwie drużyny w, gru-, w tej grupie eliminacji, dwie pierwsze drużyny mają bezpośredni awans i dwie, d-, dwie te drużyny, trzecie i czwarte miejsce, grają w playoffach, w barażach. Więc mamy tutaj też możliwość typowania tych baraży, kto zagra na przykład jeszcze w grupie w Polsce. A nie jest to tak jak na przykład na stronkach, która jest na przykład na internecie, że nie klikacie sobie, kto wychodzi z pierwszego, drugiego i trzeciego i tam jeszcze jest nie wiadomo kto i nie może tego wybrać, nie? Więc co? Typujemy. Bułgaria, Węgry. I powiem wam tak, wiem, wiem, yy, Bułgaria, Węgry, no. Nie wiem, jak to w ogóle mam typować. Ja bym dał jeden zero dla Węgrów, dla Węgier, tylko nie wiem. Nie wiem, bo zawsze jak patrzyłem jak na jakiś mecz, chociaż przypadkowo dla Buł-, Bułgarii, to zawsze jak patrzyłem, to przegrywali, więc dałbym jeden zero dla Węgier, bo...
jakby wydaje mi się, że mają mocniejszą kadrę. Yy, kolejny mecz z tej grupy A w tych barażach to Islandia-Rumunia. Zobaczymy, kto zmierzy się z Węgrami o ten ostateczny awans. No, wiem, co to jest za reprezentacja Islandia i zarówno Rumunia, ale musicie się ze mną zgodzić, że taki wynik dwa do jednego będzie idealny, tak powiem, bo Islandia moim zdaniem no jakby ma na pewno silniejszą kadrę od Rumunii, lecz Rumunia to też nie jest ta reprezentacja nie wiadomo jak słaba i zdołałaby strzelić Islandię, ale moim zdaniem Islandia by, Islandia by wyszła, wyszła po prostu, wygrałaby ten mecz. I mecz o to, kto będzie na Euro, a kto, kto jednak się pożegna z tym Euro. Węgry, Islandia. No i no wiecie, dwa zero dla Islandii, moim zdaniem pewnie Islandia. Nie no, i Węgry są za słabe na Islandię. To jest tylko moje zdanie. Jeżeli chcecie ty sobie potypować takie mecze, no to yy, nie wiem, czy wam dam link jakiegoś, wrzucę w opisie albo w komentarzu, albo po prostu wam powiem, że ta, ta aplikacja się nazywa yy, Kalkulator Euro. Tak, tak sobie wpiszcie tam w Google Play. Yy, ogólnie to jest aplikacja z serii Kalkulator Mode, bo jest więcej, jest między innymi Liga Mistrzów, Liga Europy, Copa America i wiele innych. Yy, ale lećmy dalej. Yy, grupa B w barażach. Tutaj mamy Bośnię i Hercegowinę, Irlandię Północną, Słowację, Irlandię. Więc Bośnia, Irlandia Północna. Yy, no, ja widziałam mecz Polska-Bośnia i Bośnia grała bez Pjanicia, co prawda, ale to jest mocna drużyna, ale z Polską przegrała. Więc Irlandia Północna to też jest dobra reprezentacja, naprawdę. To by był wyrównany mecz. Ja bym postawił na jeden jeden, ale by była, by musiała być jakaś dogrywka tutaj, więc w ostatecznej walce o to, kto się pożegna, kto idzie do tej drugiej rundy, to moim zdaniem, moim zdaniem ta Bośnia jednak tam by się przedarła. Słowacja, Irlandia. Słowacja na ostatnim Euro wystąpi, wystąpiła, tak samo jak Irlandia, tylko że Irlandia z baraży i Słowacja też, e, zdaje mi się, z baraży. Chyba to było z baraży. Mm, więc y, To był taki też, to byłby taki też mecz wyrównany, ale teraz kadra Słowacji trochę jakby się zrobiła słabsza, więc czy ja bym dał jeden zero dla Irlandii? Chyba bym dał jeden zero dla, dla, dla Irlandii. Co prawda Irlandia mogłaby wygrać, tylko nie wiadomo jakim wynikiem. No i ten, to jest ta ostateczna walka po prostu o, o to, kto jedzie do domu, kto będzie występował na Euro. Bośnia, Irlandia. No nie wiem, nie wiem, nie wiem kogo dać, bo naprawdę, no to są takie drużyny normalnie tym samym poziomie, mogę powiedzieć, na tym samym poziomie. I nie wiem, co mam zrobić, kogo by tu dać, ale dałbym chyba Bośnię. Chociaż, chociaż, czy nie dać tu przypadkiem czegoś takiego, żeby Irlandia wygrała. Albo nie, wiecie co? dwa jeden na Irlandii. Nie wiem, jakoś wydaje mi się, że Irlandia jakby jakby powinna dać radę, chociaż że Bośnia gra groźnie, tylko że w meczu z Polską yy, zdobyli bramkę z karnego, a gdyby nie ten karny, to nie wiadomo, czy by nie przegrali na przykład dwa zero bez bramki, bo tak to ogólnie yy, grali dobrze, tylko nie grali jakoś tak, że co chwilę mieli akcję jakąś stuprocentową. Yy, to jest chyba ostatnia grupa, nie, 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 D jeszcze tak, jeszcze dwie grupy. To jest grupa C w barażach i tutaj mamy Norwegię, Serbię, Szkocję i Izrael. Norwegia, Serbia. Mała mają Haalanda, Ødegaarda i wielu innych zawodników, ale w meczu z Serbią, Serbia była na Mistrzostwach Świata. Na poprzednich Mistrzostwach Europy nie była, Norwegia też nie, ale jednak mimo wszystko, nie zastanawiam się, czy nie dać dwa zero, ale niech będzie to jeden zero. Szkocja, Izrael. Nie wiem. Nie wiem. Jakby Izrael, Zahavi, Dabur i nie pamiętam kogo jeszcze mieli, ale no, ci dwoje to raczej każdy zna. Jakbyś, jakbyście mieli wymienić dwóch zawodników Izraelu, to jakby na pewno wam by przyszło pierwsze co do głowy to Zahavi, a jakbyście się potem zastanowili, to Dabur, bo to ci tacy najlepsi są. No i ze Szkocją by sobie moim zdaniem mimo wszystko poradzili. Yy, Serbia, Izrael. Ja, bo ten film już trwa osiem i pół minuty i ja nie wiem, czy nie zrobię dwóch części, ale nie, bo to by nie było sensu właściwie. Serbia, Izrael. Dobrze. Dobrze. dwa jeden dla Serbii. Nic chyba nie muszę mówić, że to jest jednak Serbia. Yy, a to jest Izrael, więc jakby niby wyrównane drużyny, ale jednak ta Serbia, nie?
Dobra. E, I ostatnia grupa D w barażach, czyli Gruzja, Białoruś, Macedonia i Kosowo. No i oczywiście graliśmy z Macedonią, jak i z Izraelem. Gruzja, Białoruś. jeden zero dla Białorusi. Yy, widziałem jeden mecz Gruzji, Białorusiu... Białorusiu chyba nie wiem właśnie. Ale Gruzji widziałem. Nie wiem już teraz z kim to było, ale grali, widziałem parę akcji ich. No ale z Białorusią by jednak przegrali, no moim zdaniem. Macedonia, Kosowo. Wiem, jaką kadrę ma Macedonia i nie wiem, czy to by nie mogło być trzy do zera albo dwa zero. Dam trzy do zera, chociaż nie. Obniżę dwa zero, bo tam przecież jest na przykład Rashica. Nie, Kosowo wcale nie ma nawet y, takiej słabej reprezentacji, ale dobra, mimo wszystko, mimo wszystko. I Białoruś strzeli bramkę, a Irlandia Północna, y, nie wiem, czy ona debiutuje na Euro, chyba tak, bo na Euro dwa tysiące szesnaście nie była, dwa tysiące dwanaście chyba też nie, a w tych starszych Euro to nie kojarzy mi się, że występowała kiedyś tam w przyszłości. Mm, tak czy siak teraz to może ich jest debiut, może nie. I przejdźmy, pierwsza grupa, grupa A na UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia jeden, tak właściwie. Turcja, Włochy. No, jakby Turcja pokazała w eliminacjach jakoś z kadrą i wygrywając, nie wiem ile to było z Francuzami, ale z Włochami teraz na tym Euro by chyba przegrali trzy jeden, to jest chyba dobry wynik. Walia, Szwajcaria. Walia już tak na ostatnim Euro nawet dobrze się zapre-, zaprezentowała, ale mimo wszystko to jest Szwajcaria i dwa jeden jednak by to wygrali. Teraz tak, moim zdaniem taki remis może być yy, pomiędzy Turcją a Walią. Włochy, Szwajcaria, dwa zero dla Włoch. Nie wiem, nie wiem czy zmienić, czy nie. Nie, chyba nie. W ogóle ten film może być dosyć długi, dochodzi do dwudziestu minut moim zdaniem, ale ja tak będę się starał nie przedłużać. Szwajcaria, Turcja. Szwajcaria jeden do zera z Turkami, no i Włochy dwa zero z Walią. Włochy mają komplet, Szwajcaria z drugiego miejsca, jedna przegrana z Włochami dwa do zera. I Walia wychodzi z trzeciego miejsca, chociaż ma tyle samo punktów co Turcja, ale <coughs> przepraszam, yy, ale zwróćcie uwagę na bilans bramkowy i w ogóle ile goli strzeli, a w ogóle tutaj no to wydaje się to wszystko wyrównane, ale jakby wszystko jakby wyrównane. No serio.
W zasadzie mają wszystkiego po tyle samo. Więc nie, nie wiem, od czego to zależy, że nie wiem, czy oni byli po prostu, nie, nie wiem. Tak czy siak Walia może i by z tą Turcją wygrała, więc yy, z trzeciego miejsca Walia. Yy, w ogóle jak jest ta stronka na internecie, normalnie to na kompie możecie sobie porobić, to jest coś takiego jak drużyny z trzeciego miejsca, cztery drużyny można sobie wybrać, które zagrają dalej. A tu po prostu jest, że każda trzecia drużyna chyba po prostu gra dalej. Dania, Finlandia, dwa zero dla Danii, pewnie Duńczycy, no jakby wiadomo jaką mają kadrę i może wymienić ich zawodników, więc z Finlandią na spokojnie. Belgia, Rosja. Ja bym powiedział, że trzy dwa, trzy dwa, cztery dwa, coś takiego może być. Dla Belgii Rosja dwa zero z Finlandią. Belgia, nie no, dwa jeden z Danią. Yy, Rosja, Dania. I nie wiem, czy dać tutaj wygraną Rosji, czy dać tutaj wygraną Danii, bo to jest na pewno mecz o drugie miejsce. No, no to jest ten mecz o drugie miejsce. I nie wiem, co tak naprawdę dać. To jest mecz o drugie miejsce. Kto, kto wyjdzie, kto wyjdzie z drugiego, a kto z trzeciego. I mógłbym tu dać remis, ale patrząc na, na to logikę, właściwie ja bym był w tym meczu za Rosją właściwie. Yy, I mogę tutaj powiedzieć tak, serce Rosja, rozum Dania. Jakby wiecie, o co chodzi. Nie, że jakoś yy, no nie, że jakoś yy, sorry, reklama. Yy, nie, że jak, nie, że jakoś yy, yy, to jest yy, moja ulubiona reprezentacja, tylko po prostu w tym meczu akurat bym był za Rosją, ale Dania by mogła wygrać. No i tutaj Belgia cztery, no, dobra, dam cztery zero, bo oni pokazali to wszystko na Mistrzostwach Świata i w ogóle w rankingu FIFA są chyba nadal na pierwszym miejscu. Belgia, Dania, Rosja trzecie, Finlandia bez punktu. Grupa C, to jest już pierwszy barażowiec, czyli Irlandia Północna, no i Austria, Austria, Macedonia Północna. No tak, oni już byli razem w grupie, grali, no ale dwa zero dla Austrii, nie oszukujmy się. Holandia, Ukraina, mi się wydaje, że trzy jeden dla Holandii. Ukraina jeden zero z Macedonią. Nie no, powiedzmy sobie, że Ukraina nawet nieźle gra. Tutaj trzy, trzy jeden, trzy dwa, a trzy dwa nawet, a dam trzy dwa, ale Holandia już na pewno wyjdzie z tej grupy. Tutaj jeden zero Austria z Ukrainą, no i Austria też z awansem, no i tutaj trzy zero Holandia. Holandia ma komplet punktów, Macedonia bez punktu, Ukraina z trzeciego miejsca. Grupa D, tutaj mam ciekawe reprezentacje, bo Chorwacja, Czechy, Anglia i ten barażowiec, czyli Serbia, Anglia, Chorwacja. Bardzo wyrównany mecz i bardzo dobrą kadrę ma Anglia, ale bardzo dobrą kadrę ma Chorwacja, która doszła do finału poprzednich mistrzostw świata, więc do remis to by było tak, wiecie. A tak na logikę sobie pomyśleć. Anglia, Chorwacja. A był w ogóle mecz na Mistrzostwach Świata taki. To była... To był ćwierćfinał? Nie, to był półfinał. Półfinał to był, bo w ćwierćfinale Chorwacja z Rosją grała. Dobra. dwa jeden dla Chorwacji. Serbia, Czechy. jeden zero dla Sło- y, Serbii. Yy, Chorwacja, Czechy? trzy zero? trzy zero może być. W ogóle Anglia chyba była w grupie do eliminacji razem z Czechami. Tutaj Anglia chyba dwa do zera z Serbią to, to by dała radę. No na pewno raczej by dała radę. Chorwacja tak samo dało się dwa zero ze Serbią. No i chwila. Tak, a też dwa zero niech sobie Anglia wygra. No i Chorwacja z kompletem, Anglia z drugiego, a z trzeciego y, Serbia i lecimy dalej. Grupa E. No i tutaj mamy Polskę. Polska, Hiszpania, Szwecja i barażowy, czyli Irlandia. To taki już mecz był i myślę, że dwa jeden to jest przyzwoity mm, wynik dla Polaków i dzięki te, temu zwycięstwu możemy wyjść z trzeciego miejsca. Hiszpania, Szwecja dwa zero dla, dla Hiszpanów. Tutaj mi się wydaje, że dwa zero Szwecja z Irlandią. Hiszpania trzy jeden, trzy. Możemy dać bramkę Polsce, bo jakby dobra akcja była Polaków i piłka do Lewandowskiego, to wiadomo, że, że Lewandowski mógłby to zamienić na bramkę, ale raczej tak dostaniemy w dupę od, od Hiszpanii. Tutaj jeden zero przegrywamy ze Szwecją, to był nasz ostatni mecz. Irlandia przegrywa z Hiszpanią, tak trzy do zera będzie ok. Hiszpania z kompletem na drugim miejscu. Szwecja, która wygrywa z nami jeden zero. No nie oszukujmy się, trzeba myśleć logicznie. A my z trzeciego. I ostatnia grupa. To jest moim zdaniem grupa, grupa śmierci i rewanż za to euro. Bo nie zwracajmy uwagi na tak, tak jakby tej Islandii nie było, bo wiadomo, to jest Portugalia i trzy zero, trzy zero mogą wygrać. Tutaj Francja. Dam jeden zero dla nich. Tutaj normalnie sobie pojadą cztery zero, taki jakby, taka jakby rozgrzewka.
dwa jeden dla Portugalii w tym meczu. Yy, tutaj Niemcy sobie trzy do zera z Islandią. Islandia bez punktu, bo Islandia jako ten barażowiec no nie miała w tej grupie szans. No jakby mogą się cieszyć z awansu do Euro, ale w tej grupie no są jakby taką ofiarą, takimi darmowymi punktami jakby. Yy, yy, takimi punktami, które po prostu tak jakby było sobie stoisko, stoisko hot dogów i tam by nikogo nie było, by było za darmo i by sobie wszyscy brali. To tak sobie Francja, Portugalia, Niemcy biorą od Islandii te wszystkie punkty. A jeszcze jest y, Portugalia, Francja i dam tutaj remis jeden jeden, bo naprawdę, gdybym miał, gdyby to był finał, to ja bym tego finału nie zrobił po prostu. Nie zrobiłbym, bo bym kompletnie nie wiedział, co tu dać. Francja z Portugalią mają Francja pierwsze miejsce, Portugalia drugie, Niemcy trzecie i Islandia ostatnie bez punktu. Eee, teraz tak, to sobie musimy wylosować. O, proszę. Więc tak, mamy Hisz- Szwajcaria, Dania. Czekajcie, nie wiem, dajmy sobie jeden jeden i jeden zero dla Szwajcarii. Bo jakby Szwajcaria z Danią by dała radę. Naprawdę, tak moim zdaniem. No tutaj Włochy sobie trzy jeden, trzy dwa, trzy dwa sobie wygrają z Austrią. I Holandia, Polska, dobrze. Przegrywamy jeden zero z Holandią. Wiem, że bym mógł tutaj dać inaczej, ale patrząc sobie tak rozumowo, to nawet gdyby był remis po tej dogrywce i tak byśmy raczej przegrali, no. To jest Holandia, no. Belgia, Niemcy. trzy jeden dla Belgii. Tutaj Anglia sobie dwa zero ze Szwecją wygra. Francja, Rosja, ojejkę, no trzy zero wtedy dam dla Francuzów. I tutaj ten mecz Portugalia dwa jeden wygrywa, dwa jeden wygrywa. I Hiszpania, Ukraina to dajmy trzy zero dla Hiszpanii. Ćwierćfinały. Znowu jakaś reklama. Yy, Anglia, Francja. No to tutaj tak. Będzie dogrywka. I w tej dogrywce Francja sobie wygra i yy, do półfinałów idzie. Tutaj Holandia dwa zero ze Szwajcarią. Belgia jeden zero z Włochami. I tutaj Hiszpania po jeden albo nie. Albo po dwa z Hiszpanią. I tutaj dopiero się rozstrzygnie jeden zero dla Portugalii. Jakby ja uwielbiam grę Portugalczyków, naprawdę. Co jak oni grają, nawet bez Ronaldo grali w Lidze Narodów cztery jeden z Chorwacją, no. Nie wiem, niby się wydaje, że właściwie oni nie mają jakiejś niesamowitej kadry, a potrafią naprawdę robić swoje i właściwie oni wygrali to poprzednie Euro. Półfinały. Holandia, Francja. Francja w finale yy, tej imprezy i I to jest to teraz. Czekajcie, się napiję. I to jest mecz, który mi sprawia największe kłopoty, bo jeżeli Portugalia wygra, to mówię, ten finał Francja-Portugalia, powtórka. Wiem, jaką reprezentację ma Belgia, wiem, jaką reprezentację ma Portugalia i że oni dają, grają dobrze, ale ja nie robię tego specjalnie, żeby nie było tego finału, tylko pomyślcie sobie, Kevin De Bruyne, Eden Hazard, Lukaku i ci inni zawodnicy, Mertens, którzy grają między sobą, sobie klepają piłkę, robią akcję, no muszą być. Jako te takie dwie najlepsze reprezentacje rankingu FIFA. Finał UEFA Euro dwa tysiące dwudziesty jeden, moim zdaniem, oczywiście, moim zdaniem. Yy, kto go wygrywa? To już wiecie, że Francja ma jeden. A czy wiecie, ile ma Belgia? Czy wiecie, myślicie, czy będzie jeden jeden, czy jeden zero dla Francji, dwa jeden dla Belgii w ogóle? To ja wam odpowiem, że lubię Francję tak naprawdę. Lubię Francję, to nie jest, że ja lubię. Tylko myśląc sobie, ja wiem, że Belgia ma ostry skład i ja wiem, ale dobrze. Wygrali Mistrzostwo Świata, wygrali UEFA Euro dwa tysiące dwudziesty jeden. I nie wiem, nie wiem, czy jakby był taki mecz w tym finale, czy tak by się potoczył. Moim zdaniem wygrana dla Francji. No i takie są moje typy. No, UEFA Euro dwa tysiące dwudziesty jeden. Więc y, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się taki film takiego typu. I jeżeli chcecie więcej, żebym typował, to po prostu dajcie mi znać w komentarzu i możecie tutaj strzelić łapkę w górę dla motywacji. Wtedy będę już w ogóle wiedział, że chcecie jakieś filmy z typowania. I słuchajcie, wymyśliłem sobie taką serię, inną niż gry, na przykład przegląd memów. Przegląd memów, no to było nawet dobre. Więc po prostu takie są moje typy. Yy, I nie wiem, jak to, jak ta impreza się potoczy, jak zajdzie daleko Polska, czy ona w ogóle wyjdzie z tej, yy, z tej grupy. No i po prostu zobaczymy, kto wygra ten oto puchar przyszłego roku. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!